Bielska Zadymka Jazzowa to taki festiwal, który łączy muzykę i łączy ciekawe miejsca do prezentacji tej muzyki. Zadymka przyzwyczaiła publiczność do tego, że wędruje. Wędruje po różnych miejscach. Są to sale koncertowe, kluby, właśnie takie nietypowe miejsca jak schroniska, czy wreszcie kopalnia.
320 metrów pod ziemią w zabytkowej kopalni Guido odbył się koncert zespołu Siema Ziemia, którego muzyka nadaje się idealnie do takiej przestrzeni, bynajmniej nie tylko ze względu na nazwę, ale także dlatego, że ich muzyka jest niezwykle przestrzenna i mająca w sobie jakąś taką moc, która w zetknięciu się z przestrzenią kopalni nabiera jeszcze nowego wymiaru. Wydaje mi się, że publiczność była zachwycona. Siema Ziemia to jest młody polski jazz, no ale właśnie zawsze pojawia się pytanie, czy tylko jazz, czy jeszcze jazz, czy już jazz? To jest pytanie, na które każda osoba z publiczności może sobie po tym koncercie odpowiadać.
Fantastyczny koncert i spotkanie z przyjaciółmi. Z Bielską Zadymką ja mam do czynienia pierwszy raz.
To tak jak ja, natomiast to miejsce bardzo lubię właśnie ze względu na takie różne eventy. Bardzo fajne miejsce, dlatego że jest takie kameralne, a jednocześnie w takim zupełnie odrealnione, dlatego że się zjeżdża w dół. Człowiek jest odizolowany od zewnętrza i dzięki temu może się skupić na tym, co się dzieje tu i teraz.
Miejsce jest wyjątkowe i wydaje mi się, że w ogóle inicjatywa takich koncertów w tym miejscu jest bardzo godna polecenia.
I jeżeli zapytasz, czym jest deszcz, nigdy się nie dowiesz, powiedział Louis Armstrong. I to jest przesłanie, które pokazuje nam, że warto takie imprezy organizować. Dlaczego w Zabrzu? Dlatego, że Bielska Zadymka Jazzowa zwróciła się 5 lat temu do władz miasta, żeby można było tutaj zorganizować koncert, po to, żeby można było powiedzieć, że różnica poziomów jest od 320 metrów pod ziemią do 1026 do schroniska na Szyndzielni. Muzyka nie zna granic, a jednocześnie jest taką transformacją pomiędzy przestworzami a ziemią tu na poziomie 320.
W tym miejscu jestem już nie pierwszy raz, ale wydaje mi się, że to jeden z lepszych koncertów, na których byłem. Bardzo duża ekspresja muzyków, bardzo ciekawe brzmienia, no i byle częściej zadymka jazzowa gościła nie tylko na Szyndzielni, ale również pod ziemią.